Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w grze OTXO albo OTXO. No nieważne, tak czy inaczej. <laughs> Jest to strzelanka z widokiem z góry, która od razu nasuwa skojarzenie z Hotline Miami. Tyle tylko, że ta gra jest rogalikiem. Ja to jestem akurat w lobby. Tak powiem lobby. Nie będziesz lobby. Dobra, rzucę pistoletem. Karabin. I zagadam z barmanem, bo u barmana można zakupować, a jak jestem z początku rano, to zakupujemy. O! No tak, zapomniałem o darmowych, bo jestem na samym początku. Tutaj dostajemy ulepszenia. Możemy zakupować za walutę, którą dostajemy w trakcie rozgrywki. Akurat w tym przypadku za darmo. Medpack. Daj tego medpacka, polej. Boom. A u tej dziewczyny? Kupujemy stałe ulepszenia, no, o których zbieram kasę akurat. Mogę dowolną liczbę kasy dodać. Tak czy inaczej. Tak mi to wygląda. Gra. O! Nie ten przycisk. Więc gramy za pomocą. Wchodzimy wsadem. Mamy. Strzelamy lewym. Rzucamy i podnosimy broń prawym. Kopiemy środkowym. <laughs> Udało się. Jakoś się udało. Zapomniałem powiedzieć. No nie miałem czasu. Pod spacją mamy unik, a pod shiftem spowolnienie czasu. Bardzo przydatna sprawa. <laughs> Nice. O, może przeładować broń, zapomniałem też powiedzieć. <laughs> Poderką. Ale i tak się nie opłaca, podnosimy ją. Raczej. Ładnie. Nie mam kasy. No trudno. Takie nazwijmy to fabularne przejście. Ale idzie elegancko. O. W zależności od tego, jak dobrze idzie eliminowanie przeciwników, jak szybko zdejmiemy nożik, to zdobywamy więcej. No, on, zapomniałem, on nie obsłuży nas, jeśli mam broń. Nie wiem dlaczego, pan nie lubi. No nic po prostu tu nie ma ciekawego. Dobra tam. To wszystko dziewczynie. Nice. Ah! <laughs> Kopnąłem broń. Potrzebuję tego.
Uff. Dobra. Doszedłem do bossa. Ledwo. <laughs> Ale doszedłem. Dobra, tu możemy wybrać sobie broń. Same słabe. Biorę to. Masz ciekawe do powiedzenia? Nic. Niech będzie. Jest i boss.
Udało się. <laughs> Dobra, i znowu jestem tutaj. Tak właśnie prezentuje się OTXO albo OTXO. Bardzo szybka rozgrywka. Jeśli ktoś był fanem Hotline Miami, no to na pewno wie, o co chodzi, jak wie, o co chodzi. Może mu się spodobać, tak? Bo to oczywiście inna jest, ale mimo wszystko podobna. Uff. Tak czy inaczej, ja się zmęczyłem. Dużo prób miałem podejście, chciałem wam pokazać, bo jak wyglądała walka z pierwszym bossem, ale to <laughs> o, nie było lekko. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. Chciałem podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.